Szanowni Państwo, zapraszamy na pachnący jeszcze nowością Al Bayt Stadium. Państwa komentatorami będą dzisiaj Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Nadszedł czas rozpocząć fazę pucharową mundialu. Dziś mecz jednej ósmej finału. Reprezentacja Niemiec zmierzy się z Belgią.
Jedna ósma finału to już nie przelewki. szesnaście zespołów i każdy z aspiracjami, każdy planuje grę w ćwierćfinale. Ale tu wygra tylko jedna z tych drużyn i za dziewięćdziesiąt minut powinno być wiadomo, która.
A oto w jakim składzie zagra dziś reprezentacja Niemiec. Manuel Neuer w bramce. W defensywie Niklas Süle wystąpi razem z Antonio Rüdigerem. Leon Goretzka oraz Ilkay Gündogan zagrają na środku linii pomocy. Na najbardziej wysuniętej pozycji zaprezentuje się Thomas Müller. No i po ataku dobra interwencja. Przyjrzyjmy się wyjściowemu składowi reprezentacji Belgii. Między słupkami Thibaut Courtois, Kevin De Bruyne oraz Youri Tielemans zagrają na środku pomocy. W napadzie tej drużyny zobaczymy Romelu Lukaku.
Dokończymy później, bo jest groźnie.
Broni ten strzał, ale co dalej? Bramkarz pewnie teraz chwyta piłkę. Dwie obrony w krótkim czasie. A ta pierwsza najwyższej klasy.
Jestem pod wrażeniem jego opanowania. Pozbierał się raz, dwa po tamtej interwencji. Teraz może uspokoić grę.
Thomas Müller. Prasa pełna informacji o tym zawodniku. Zobaczymy, jak się zaprezentuje.
Niekiedy ceni się graczy występujących z przodu za wkład w pressing albo to, jak absorbują obronę rywala. Ale i tak najważniejsza dla napastnika jest skuteczność, a tej nie sposób odmówić temu zawodnikowi. Wystarczy mu pół okazji do strzelenia gola.
Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. I piłka znajduje Edena Hazarda. Broni to uderzenie, piłka wychodzi w pole. Ale, ale, chorągiewka w górze. Mamy spalonego.
Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja. Nadal bardzo groźnie. Tak jest! Ten mecz już na pewno nie zakończy się bezbramkowo.
Teraz możemy zobaczyć to wszystko na powtórkach. Warto też zapytać, co się stało z linią obrony, że pozwoliła na taki rajd, ale nie odbierajmy zasług przy zdobyciu tej bramki. Brawo!
Znowu gramy. Ciekawe, jak zareagują Belgowie po straconej bramce. Gündogan. Serge Gnabry. Interwencja najwyższej klasy. Akcja rywala skasowana. Ładnie teraz ucieka. Thomas Müller, okazja! To jeszcze nie koniec. Odbiór, ale dalej niebezpiecznie. Sędzia pokazuje, że będzie wrzut z autu. Znakomite wejście, choć rywale mają wrzut z autu. Świetne wyczucie. Akcja przerwana.
Niemcy oddali inicjatywę rywalom. Ich statystyki posiadania piłki nie zachwycają. Tyle, że w tej...
Jamal Musiala, ale piłka wciąż jest w grze. Tak, bramka! Świetna była ta pierwsza obrona, ale cudów nie ma. Dobitki nie dało się już wyjąć.
A teraz możemy ponownie przyjrzeć się całej akcji, po której padła bramka. Już po pierwszym uderzeniu mógł być gol, ale bramkarz interweniował, choć nie na tyle skutecznie, by uniemożliwić dobitkę. Ale trzeba powiedzieć, że strzelec za...
Piłka w grze. Niemcy popisują się dziś niesamowitą skutecznością. Strata. Niemcy bez piłki. Yuri Tielemans. Podanie odnajduje Lukaku. Sędzia odgwizduje faul. Niemcy z rzutem wolnym. Dobra interwencja. Niweczy tę próbę ataku.
Teraz poszedł, jest za obrońcami. Słupek, co się dzieje? Kto ma piłkę? Wybija piłkę z dala od bramki.
Ekipa atakująca może mówić o nieprawdopodobnym pechu. Po uderzeniu pachniało bramką na kilometr, ale rywali uratowało aluminium.
I piłka znajduje Edena Hazarda. Zdecydowane wejście w piłkę. Eden Hazard przy piłce. Cała gama możliwości. Odbiór, mucha nie siada, rywal bez szans. Kapitalnie rusz... Faul, przerwał ciekawie zapowiadającą się akcję. Chyba należy spodziewać się kary indywidualnej. Zobaczymy, czy pani sędzia sięgnie do kieszeni. No tak, za coś takiego musi być upomnienie.
Bez dwóch zdań. Oczywista oczywistość.
Uwaga, bomba z daleka! Nie, nie, no takie próby są z góry skazane na niepowodzenie. Bramkarz przecież musiał to obronić. Piłka w prezencie. Thomas Müller. A teraz piłką Müller. Thomas Müller, okazja! Świetnie teraz przewiduje, gdzie się ustawić. No i po ataku zagrożenie minęło. Zamykają go teraz rywale. Piłkę u nogi ma Goretzka. Niestety, nic z tego nie będzie. A teraz piłką Müller. Tak jest! Bramka! Tutaj już nic nie ma prawa się zmienić. Z pewnością poznaliśmy zwycięzcę meczu.
Słowa uznania za wykończenie akcji, ale wszystko zaczęło się od tego odbioru. Przysnął obrońca, nie utrzymał piłki i to nie mogło się skończyć inaczej.
W futbolu różne rzeczy się zdarzają, ale to starcie wydaje się już być rozstrzygnięte. Do końca meczu już tylko minuta plus to, co doliczy sędzia. A więc koniec! Przechodzą do następnej rundy. Mają awans, mogą już myśleć o kolejnym rywalu.
Łatwe zwycięstwo i zasłużony awans do kolejnej rundy. Wygrana chyba ani przez moment nie była zagrożona.
Nie zaliczy dzisiejszego wieczoru do szczególnie udanych. Spodziewaliśmy się po nim czegoś więcej.